Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku. Zapraszam Was na bułki pszenne z makiem. Link w opisie. Do misy leci mleko, cukier oraz drożdże. U mnie są to drożdże odmrożone, które sobie poporcjowałam wcześniej. I tutaj będzie robił się zaczyn przez trzy minuty w pięćdziesięciu stopniach. On sobie będzie tam, e, ruszał. Do tego teraz leci sól, masło, woda oraz mąka. I zaczynamy wyrabianie wedle ustawień. A po czterdziestu minutach ciasto wygląda tak, delikatne i puszyste. Wyciągam sobie z misy na blat razem z nożami i zagniatam delikatnie tylko ciasto. Potem będziemy sobie porcjować. U mnie wychodzi szesnaście bułeczek po około siedemdziesiąt pięć gram. I zawijam sobie je do wewnątrz, spłaszczam delikatnie i wrzucam na blaszkę. Część idzie do piekarnika, część do airfryera. Na dziesięć minut przykrywamy i po tym czasie będziemy sobie je nacinać nożem. Potem leci na nie oczywiście jajeczko i wspomniany mak. U mnie tego maku idzie sporo, my uwielbiamy mak, tak więc sporo maku. A teraz do piekarnika dwieście stopni dwadzieścia minut, do airfryera na sto osiemdziesiąt stopni na dwanaście minut. W połowie czasu w airfryerze je przewracam na drugą stronę i tak sobie rosną. A oto efekt bułki z airfryera i z piekarnika. Smacznego!